Jesteśmy na ulicy Polnej w Kamieńcu Wrocławskim. Przejedziemy się tą ulicą powoli i zrobimy taką małą inwentaryzację tej ulicy. Dlaczego akurat tej ulicy? Dlatego, że ta ulica wzbudza jednak na forum kamienieckim troszeczkę emocji. Przetacza się dyskusja. Jest to droga, która zawsze jest alternatywą dla ulicy Wrocławskiej. Ilekroć tam na tej Wrocławskiej cokolwiek się zakorkuje, to ruch jest skierowany właśnie tą drogą i objeżdża się tędy problemy ulicy Wrocławskiej. Problemy, które zazwyczaj występują na wysokości sklepu Max Chata Polska, kiedy są intensywne opady i tam zostaje droga po prostu zalana dużą wodą. Bez wątpienia ulica Polna jest bardzo dziurawą drogą. Jedziemy właśnie teraz, te dziury będziemy widzieć doskonale. Gdyby tak kamerę złapać do samochodu, to by było wiadomo, jak bardzo tutaj rzucono. Jest dziura na dziurze. Ta droga ma być naprawiona. Już nawet rozpoczęto naprawę tej drogi przez łatanie takie doraźne dziur patcherem. No jest to jednak metoda niewystarczająca na długo. Ta droga, dopóki nie będzie miała nawierzchni bitumicznej zrobionej, to będzie po każdych zimowych roztopach miała dziury, bo one się rokrocznie tutaj po prostu powtarzają. To jest najgorszy bodaj odcinek tej drogi, gdzie jest już dziura na dziurze. Zawróciliśmy, pojedziemy kawałeczek z powrotem. Chciałbym pokazać jeszcze tutaj prace, które trwają na takim cieku wodnym Piskorna. To jest ważny ciek wodny, który odprowadza wodę z dosyć dużych areałów, nie tylko w Kamieńcu, ale i jeszcze z Gajkowa. Drogi to jest temat rzeka, o tym można było bardzo wiele mówić. To są bardzo duże zaległości, dziesiątki lat zaległości. Nasza gmina się mocno rozwija, dróg przybywa, ale standard dróg się nie poprawia, standard dróg jest słaby. To znaczy możemy powiedzieć tak, standard dróg się poprawia, ale te poprawy są na tyle wolne, że mieszkańcy nie są zadowoleni i trudno się dziwić, jadąc taką drogą, że mieszkańcy są niezadowoleni.
Znajdujemy się na ulicy Polnej w Kamieńcu Wrocławskim. Ulica Polna to jest ulica, która budzi sporo emocji w dyskusjach, które się przetaczają na forum kamienieckim. Ulica no bardzo zła. To ulica, która miała kiedyś zrobioną nawierzchnię z frezowiny. Tą nawierzchnię mieszkańcy zrobili w dużej części za własne pieniądze. Ta nawierzchnia się już zużyła bardzo mocno. Powstały ogromne dziury, a one powstały w wyniku między innymi tego, że kiedyś puszczono tędy objazd, kiedy była zalana ulica Wrocławska na wysokości sklepu Chata Polska. Wtedy jeszcze nawet tego sklepu nie było pod tą nazwą, był Max Market, bo to było kilka lat temu i ciężkie samochody, które tędy przejechały, zniszczyły tą nawierzchnię i ta nawierzchnia nigdy się już nie podźwignęła po tamtym objeździe i nie została przywrócona jej właściwa sprawność. W dniu dzisiejszym jest sytuacja taka, że zaczęto tą ulicę łatać i ona jest przewidziana w tym roku do naprawy i powinna być w tym miesiącu naprawiona. Natomiast rzeczywiście ta droga wymaga nowej nawierzchni, jak zresztą wiele dróg na terenie naszej gminy, które w ogóle nie mają żadnej nawierzchni. Jest jeszcze w Kamieńcu jedna kontrowersyjna sprawa, mianowicie ma być zrobiona ulica Skośna. Ma być zrobiona, bo jest zrobiony projekt tej ulicy, ale w budżecie tej ulicy jeszcze nie ma ujętej. No ale skoro jest projekt, to prawdopodobnie będzie robiona. Ulica Skośna przewidziana jest w technologii kostki brukowej. To jest bardzo droga technologia. Ta droga jest ślepa, nie jest długa, tam jest niedużo domów przy tej ulicy, myślę, że około 10, ale wartość wykonania tej ulicy to jest ponad 360 tysięcy złotych. No i teraz radni mają nie lada orzech do zgryzienia, dlatego że z jednej strony podjęto kiedyś decyzję, żeby wykonać projekt tej ulicy, a z drugiej strony okazuje się, że po pierwsze, żeby tą ulicę w tej technologii wykonać, to trzeba by było wywłaszczać właścicieli posesji, gdyż droga nie spełniałaby norm szerokości, a po drugie za te pieniądze, które trzeba by było zapłacić za wykonanie tej drogi w technologii kostki brukowej, można było wykonać 6 dróg w technologii frezowiny, które to drogi jak na razie dobrze się sprawdzają i dla sięgaczy, dla ulic o niedużym natężeniu ruchu jest to bardzo dobra technologia. Zatem radni mają naprawdę duży orzech do zgryzienia i będą musieli się naprawdę zastanowić, jak zagospodarować pieniądze, czy zrobić jedną ulicę za 360 tysięcy, czy zrobić 6 ulic w takiej kwocie. Nie zazdroszczę radnym podejmowania tej decyzji, to będzie na pewno decyzja trudna.
Podejmowanie decyzji odnośnie robienia drogi tej, tamtej czy innej zawsze jest bardzo trudne, a to z tego względu, że wszyscy mają ogromne oczekiwania zrobienia drogi. Wszyscy oczekują zrobienia dróg, przy których mieszkają. Są duże zaległości i w związku z powyższym każda decyzja, która jest podjęta, ucieszy jednych, a zasmuci drugich.